Dobry, witam serdecznie na tego tygodniowe videoblog, który jest nietypowy, jak Państwo widzą. Chciałbym poświęcić ten videoblog dzisiaj na nadchodzące Mistrzostwa Europy Euro 2012 i chciałbym skorzystać z tą okazję, żeby życzyć wszystkie zespoły, które będą grać, aby wszyscy grali fair. I chciałbym też zachęcać nas wszystkich, abyśmy dopingowali i wspierali nasze narodowe drużyny. Ale chciałbym jakby taką jedną rzecz podkreślić. Jak Państwo widzieli, BBC zarzuca polskim kibicom antysemityzm, rasizm. Ja cały czas o tym bronię i próbuję przedstawić. Miałem już dwie wywiady z BBC, mam kolejny w tym weekendu. Zaraz po ten videoblog mam wywiad z telewizji Reuters i próbuję pokazać, że Polska jest fantastycznym krajem, Polska jest gościnnym krajem, Polska jest krajem otwartym dla gości. I chciałbym zachęcać nas, abyśmy właśnie tak pokazali, że Polska jest krajem, gdzie ludzie mogą przyjeżdżać i mogą czuć się bezpieczne, mogą się pobawić, turyści mogą nas odwiedzać i będą czuli się akceptowani. Tego właśnie Państwo i siebie życzę i mam nadzieję, że jak spotkamy się następnym razem przy videoblog, będziemy się świętować zwycięstwa polskiego drużyny. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego.